Zespół S P L Kar-Do Spójnia Gdynia w dniu dzisiejszym występował będzie w składzie. Z numerem pierwszym Paweł Dyszer i numer sześćdziesiąt sześć, niedawny jeszcze piłkarz zespołu malborskiego, Michał Derdzikowski. Zespół numer jeden Radosław Kądziela, numer dwa Damian Dobosz, numer cztery Grzegorz Perwenis. Sędzią delegatem z ramienia Związku Piłki Ręcznej w Polsce jest pan Ireneusz Cieśliński z Elbląga. Obsługę sędziowską przy stoliku sprawują natomiast pan Adam Dejna i Jakub Kopecki. Witamy serdecznie.
Igor Stankiewicz, trener Pomezanii Malbork. Mecz chyba ułożył się według pana myśli, czy nie do końca?
No, Gdynia nam skutecznie w tym pomogła, zespół gdyński. W pierwszej połowie wyszliśmy na dwubramkowe prowadzenie i nie mogliśmy odskoczyć. Obawiałem się, że taki stan rzeczy będzie miał miejsce do końca meczu. W miarę skutecznie gdyński zespół rozgrywał akcję w ataku pozycyjnym i, i, i nie mogliśmy odskoczyć na większą ilość bramek. No, w dwudziestej drugiej minucie e, zaczęli jednak popełniać błędy. My skontrowaliśmy parę razy, no i zrobiła się dosyć pokaźna z tego przewaga, bo bodajże było osiemnaście dziewięć do przerwy. Natomiast druga połowa, <clears throat> no właśnie przed chwilą rozmawialiśmy z, krótko w szatni. No jestem zły, mówiąc wprost. Nie możemy tracić dwudziestu bramek w jednej połowie spotkania. Dobrze, wypracowaliśmy przewagę, ale szanujmy ją i powinniśmy, że tak powiem, kontynuować tą grę. No i znowu wkradła się nonszalancja, jeżeli chodzi o grę w obronie i Taki, a nie inny rezultat tego był, że straciliśmy aż dwadzieścia bramek. I to, to jest głównym minusem dzisiejszego spotkania. Natomiast w ataku pozycyjnym graliśmy poprawnie, może nie było wielkiego błysku, ale graliśmy poprawnie i to wystarczyło na dzień dzisiejszy. No, za tydzień jedziemy do Poznania i zobaczymy.
Numer osiemnaście.
W poprzednich sezonach zawsze była taka sytuacja, że Łukasz Cieślak albo e, drugi skrzydłowy zawsze e, ciągnęli tą grę, jeżeli chodzi o punkty, zawsze mieli ich najwięcej, a w tym sezonie widzę, że w drugim meczu e, to środkowi mają zbliżoną ilość punktów.
To znaczy się tak, no, tak się akurat układa. No, jeżeli e, dany zawodnik e, ma dobry dzień i zespół to widzi, to też e, zawodnicy grają pod niego. E, na przykład tak, Grzesiu dzisiaj e, rozmontował troszeczkę gdyńską obronę, e, dostawał sporo piłek, kończył je w miarę skutecznie i, i nie widzę w tym problemu. Tu chodzi o wspólny nasz interes, czyli o wygraną drużynę.
Koniec pierwszej części spotkania. Rezultat osiemnaście do dziewięciu. I proszę Państwa, a w Malborku przy rezultacie osiemnaście do dziewięciu rozpoczęliśmy właśnie drugą część spotkania.
E, Znowu dał pan e, pograć, że tak powiem, e, zawodnikom z ławki. Między innymi zmiennik Łukasza Cieślaka, e, chłopak z numerem ósmym na koszulce. Jak oceni pan jego występ?
Marcin Górski troszeczkę, że tak powiem, się spalił. No, wiem, że jest bardzo ambitnym zawodnikiem. Chciałby na pewno grać jak najwięcej. Myślę, że będzie miał ku temu okazję. Niemniej jednak musi zdecydowanie poprawić swoją skuteczność, jeżeli chodzi o grę w ataku pozycyjnym, bo miał kilka pozycji, no, dwie bodajże wykorzystał, ale paru też nie wykorzystał. No i tutaj czystych sytuacji tutaj mogę mieć do niego troszeczkę pretensji.
I Marcin.
Maciek Suwicz zaczął na ławce i, że tak powiem, z, z widowni widać było chyba, że to była dobra decyzja, bo jak wszedł, chyba na pewno lepiej grał niż w pierwszym meczu.
Zgadza się, no akurat po tym pierwszym meczu dałem troszeczkę Maćkowi tutaj dzisiaj odpocząć. E, przewidywałem oczywiście, że go wpuszczę na boisko. E, no też muszę tutaj zacząć kalkulować, bo e, są takie mecze, w których Maciek wchodzi no, jako pierwszy praworozgrywający i ma e, dobry początek, a potem troszeczkę e, te rzuty lądują nie tam, gdzie trzeba. Więc dzisiaj spróbowałem z, z drugiej strony, czyli Maciek wszedł jako drugi z ławki. No i zagrał bardzo pozytywnie, tak uważam.
Jak nastawienie przed Poznaniem?
No bojowe, natomiast nie ukrywam, że to będzie bardzo trudny dla nas mecz, bo Poznań przegrał zaledwie dwoma bramkami u siebie z Legionowem, dzisiaj jedną bramką z Elblągiem i z dorobkiem zero punktów będzie, będą na nas czekać, żeby, mówiąc kolokwialnie, odkuć się na nas. Także spodziewam się trudnego meczu, niemniej jednak kto nie walczy, ten nie wygrywa.
Liczymy na sukces, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
No i końcowej syreny praktycznie sekundy. Jest jeszcze bramka dla gości. trzydzieści pięć do dwudziestu dziewięciu. I koniec spotkania, proszę Państwa, drugie zwycięstwo zespołu malborskiego za dwa tygodnie o godzinie osiemnastej.
T V Regionalna dwadzieścia cztery kropka P L, T V Malbork, T V Sztum, T V Nowy Dwór. To my tu kręcimy.